Cześć, nazywam się Ewa Olszewska, ATME Yoga i zapraszam Cię dzisiaj na praktykę, podczas której zadbamy sobie o okolice naszej klatki piersiowej. Wykorzystamy sobie narzędzia takie jak oddech, mapowanie ciała przez dotyk, przez ruch, ale też elementy treningu powięziowego, czyli wprowadzimy sobie dużo takiego masującego, uwadniającego ruchu. Zapraszam Cię na matę. Dzisiaj nie jest Ci potrzebne nic szczególnego. Jeżeli masz ochotę, możesz użyć wałka, możesz użyć koca zwiniętego w rulon. Zasiadamy sobie w siadzie skrzyżnym i kiedy tutaj dotrzesz, zacznij pocierać swoje nogi dłońmi, tak żeby poczuć swoje ciało, żeby sprowadzić się do swojego ciała przez jego czucie, przez kontakt ze swoim ciałem. I znajdź już miejsce, w którym dłonie zostaną w bezruchu, tak żebyś poczuł, poczuła, że ramiona się rozluźniają. I zostawiając oczy otwarte, spójrz przed siebie. Rozluźnij mięśnie twarzy, rozluźnij barki i obejmij uważnością to miejsce, w którym się znajdujesz. Wykorzystując swoje widzenie peryferyjne, tak żeby zobaczyć kątem oka, co znajduje się wokół Ciebie, do góry, na dole, po bokach. I wraz z kolejnym wydechem zamknij oczy, zabierając teraz swoje zmysły do wewnątrz, do środka. I dzisiaj kierując swoją uważność do klatki piersiowej, zapytaj siebie, jak się dzisiaj czujesz, szczególnie jak czujesz się w tej okolicy, jaki jest Twój oddech, ile przestrzeni na niego znajdujesz. Dzisiejszą praktykę zaczniemy sobie od ćwiczenia oddechowego, które nazywa się wybuchającym płucem. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy brać wdech, który wypełni płuca do maksa, czyli do takiego poczucia, że wybuchnie Ci zaraz płuco. Ale wtedy, kiedy poczujesz potrzebę, robimy spokojny wydech i robimy taki oddech trzy razy. Na początek weź zupełnie swobodny wdech i spokojny wydech.
Na końcu tego wydechu zatrzymaj się, zrób pauzę i wdech przez nos do granic możliwości, wypełniając płuca, dopełniając płuca powietrzem, jeszcze odrobinę, jeszcze odrobinę. I kiedy poczujesz potrzebę wydechu, zrób wydech. I jeszcze dwa takie oddechy. Wdech. Wypełniamy płuca tak, żeby rozeszły się na boki, do przodu, do góry, w dół, we wszystkich kierunkach. Maksymalny wdech. I wydech zupełnie swobodny. I jeszcze raz wdech. Maksymalny, do pełnej objętości. I wydech. I po tych trzech oddechach wróć do swojego oddechu. Odkładamy dłonie w okolicy mostka, przemasowujemy tą okolicę. To jest takie miejsce, w którym powięź często skleja się, przykleja do mostka, więc teraz tym masażem, dotykiem chcemy rozkleić trochę, rozpuścić te napięcia, ale też stworzyć świadomość tej okolicy, poczuć tą okolicę. Super. I po chwili zostawiamy dłonie w bezruchu, wypychamy mostek w dłonie, tak żeby dotknąć dłońmi mostek, wypchnąć dłonie do przodu, a z wydechem, pomagając sobie dłońmi, wypychamy mostek do tyłu. I kilka razy maksymalnie mostek wychodzi do przodu i maksymalnie do tyłu. I w swoim rytmie możemy to robić bardzo powoli, bardzo dokładnie. Staramy się poruszyć w pełnym zakresie, tak jakby ktoś ciągnął Cię za mostek, wyciągał go do przodu i wypychamy mostek do tyłu. Świetnie. Ok, wracamy mostkiem do centrum. Kaktusie ręce, wyciągamy sobie ręce do boków i wysuwamy klatkę piersiową do prawej, do lewej strony. Teraz poruszamy klatką na boki i niech ten ruch znowu będzie w pełnym zakresie, czyli chcemy z taką ciekawością sprawdzić, jak daleko możemy wejść klatką w jedną, a jak daleko w drugą stronę. Izolujemy sobie ten ruch w okolicy klatki piersiowej.
Cudownie. Wracamy do centrum, opuszczamy ręce gdzieś w okolicy nóg, możecie się złapać za swoje kolana i łączymy sobie teraz te ruchy, wychodząc mostkiem do przodu, klatka piersiowa do prawej strony, do tyłu, do lewej, i jeszcze raz przód, prawa, tył, lewa i może poruszamy się cały czas między tymi punktami albo robimy bardzo ładne, dokładne krążenia klatką piersiową. Cały czas starając się poruszać w pełnym zakresie. I odkręcamy ten ruch, wychodząc klatką piersiową do przodu, do lewej strony, do tyłu, do prawej, przód, bok, tył, bok, przód. I może łączymy to w krążenia. Wróć do centrum. Zostawiając kolana ugięte, rozkładamy stopy na szerokość maty. Chwytamy się dłońmi za kostki, za łydki. Z wdechem przeciągamy klatkę piersiową do przodu. Z wydechem zaokrąglij koci grzbiet. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Połącz ten ruch z oddechem, dodając ruch oczu. Kiedy otwierasz klatkę, spójrz na sufit. Kiedy zaokrąglasz plecy, spójrz na swój nos. Wdech. Oczy prowadzą, spoglądamy na sufit, klatka piersiowa, ciało podąża. Patrząc na nos, zaokrąglij plecy. Jeszcze raz wdech. Spoglądamy w górę, podążamy za wzrokiem, patrząc na nos. Zaokrąglamy plecy ostatni raz. Jeden. I wydłużamy kręgosłup. Wracamy sobie do siadu skrzyżnego, ale tym razem ten inny siad skrzyżny, czyli ten mniej wygodny. Robimy skłon do lewej strony, wydłużając prawy bok ciała. Odkręć klatkę piersiową do podłogi, cały czas sięgając ręką daleko i odkręć do sufitu. I jeszcze dwa razy klatka piersiowa do podłogi i do sufitu. I ostatni raz. Zamieniamy stronę, skłon do prawej strony. Odkręcamy klatkę piersiową do podłogi, do sufitu. I jeszcze dwa razy.
I ostatni. Wracamy do centrum. Unieś ręce do góry. Kaktusie ręce z wydechem. Przechodzimy do klęku podpartego. Odkładamy wszystko, co nam niepotrzebne, gdzieś na bok, tak żeby zrobić sobie dużo miejsca. Rozkładamy dłonie na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. I zrób kilka krążeń barkami nad dłońmi w prawą stronę i kilka w lewą. Świetnie. Zadzierając stopy, wchodzimy do psa z głową w dół. Kiedy dotrzesz do psa z głową w dół, poruszaj nogami, poruszaj biodrami. Hmm. Z wdechem unieś prawą nogę do góry, trzynożny pies. Przenieś stopę pomiędzy dłonie. Anjaneyasana, odłóż kolano, unieś tułów, ręce do góry z wdechem. Kaktusie ręce, wydech. Uginamy łokcie, przeciągamy mostek do sufitu. Dłonie na matę, pies głową w dół, prawa stopa wraca do tyłu. Lewa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie. Odłóż prawe kolano, Anjaneyasana, ręce do góry. Kaktusie ręce z wydechem. Pies głową w dół, lewa stopa do tyłu. Pozycja deski, barki nad dłonie, kolana w górze albo w dole. Opuszczamy się do leżenia na brzuchu. Falująca kobra, dłonie na zewnątrz maty, na opuszki palców, z wdechem unieś klatkę piersiową, spójrz na sufit, spójrz na swoje brwi. Z wydechem opuść. Jeszcze dwa razy. Wdech do góry, wydech w dół. Ostatni raz wdech i wydech. Opuszczamy klatkę, dłonie przy dolnych żebrach, pies głową w dół. Prawa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie, Anjaneyasana. Odłóż kolano, unieś tułów, ręce do góry z wdechem. Kaktusie ręce, otwórz klatkę. Lewa ręka nad głowę, prawa ręka na prawe biodro. Skłon do prawej strony. Zatrzymaj się w tym skłonie, wybuchające płuco do lewego płuca, czyli bierzemy maksymalny wdech do lewego płuca.
Dopełniając płuco w górze. I wydech, kiedy poczujesz ochotę. Jeszcze raz wdech. Maksymalny wdech, otwierając lewy bok ciała. I wydech. Świetnie. Wracamy do góry. Pies głową w dół, dostawiając prawą stopę do lewej. Lewa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie. Anjaneyasana, unieś tułów, ręce do góry. Kaktusie ręce z wydechem. Prawa ręka nad głowę, lewa ręka na biodro. Skłon do lewej strony. Wybuchające płuco do prawego płuca, czyli maksymalny wdech. Wypełniamy prawe płuco. Wyobrażamy sobie, że to płuco rośnie, wypełnia się maksymalnie jak balon. I wydech, kiedy poczujesz, że potrzebujesz. I jeszcze raz wdech. Maksymalny wdech. I wydech. Świetnie. Ręce do góry, tułów do centrum. Pies głową w dół. Pozycja deski, barki nad dłonie. Opuszczamy się do leżenia. Zostawiając łokcie ugięte, unosimy dłonie nad matę. Odkładając dłonie, pozycja kobry. Unieś klatkę piersiową, możesz zostawić łokcie ugięte, przeciągnąć klatkę między ramionami. Wydech, pies głową w dół. Prawa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie. Anjaneyasana, unieś tułów, ręce do góry. Kaktusie ręce z wydechem. Lewa ręka nad głowę, prawa na biodro, skłon do prawej strony. Zatrzymaj się tutaj i tak jak na początku praktyki, sięgając ręką nad głowę, odkręcamy klatkę piersiową do podłogi i do sufitu. Jeszcze dwa razy odkręcamy tułów, pozostając w skłonie. I ostatni. Świetnie. Odłóż dłonie na matę tym razem. Wydłużona piramida, unosząc kolano, wycofaj biodra. Hmm, pies głową w dół, prawa stopa do tyłu. Lewa noga do góry, trzynożny pies. Stopa pomiędzy dłonie, Anjaneyasana. Unieś tułów, ręce do góry. Kaktusie ręce, otwórz klatkę. Skłon do lewej strony, wyciągając prawą rękę nad głowę. Odkręcamy się klatką do podłogi. Odkręć do sufitu. Jeszcze dwa razy. Odkręcamy do podłogi i do sufitu. Ostatni raz.
Wydłużona piramida, dłonie na matę, unosząc prawe kolano, wycofaj biodra. Znajdź skłon do lewej nogi. Pies głową w dół, stopa do tyłu. Pozycja deski, barki nad dłonie. Kładziemy się na brzuchu. Unosimy dłonie, ściągamy łopatki i wsuwając, odkładając dłonie pod barkami, pozycja kobry albo pies głową w górę, spoglądając na brwi. Wydech, pies głową w dół. Zatrzymaj się w psie z głową w dół, weź wdech i zrób długi wydech przez usta. I znajdź drogę do siadu na macie przez siad skrzyżny albo przerzucając nogi w dowolny, dla siebie przyjemny sposób. Wyciągamy nogi przed siebie i staramy się teraz znaleźć troszkę więcej miejsca wokół siebie, tak żeby móc wyciągnąć ręce do boków. Uginamy prawe kolano. Przyciągamy nogę jak najbliżej siebie, starając się wydłużyć kręgosłup. Lewa ręka obejmuje prawe kolano. Dajemy sobie kciuka w górę. Wyciągamy rękę przed siebie i przeciągając rękę za plecy, podążamy wzrokiem za kciukiem. Przeciągamy rękę jak najdalej, znajdując skręt, oczy podążają za kciukiem i wracamy do przodu. Cały czas patrzymy na tego kciuka i przeciągamy rękę, znajdując może odrobinę mocniejszy skręt. I wracamy. Ostatni raz. Przeciągamy i wracamy. Zamieniamy stronę. Znowu zadbajcie o, o ten komfort, <laughs> przestrzeń wokół siebie. Przyciągamy lewe kolano, chwytamy dłonią za to kolano, prawą ręką. Lewa ręka daje nam teraz kciuka w górę, patrzymy na kciuka i odkręcamy się za lewą ręką, wyciągając rękę za plecy i wracamy cały czas. Nie spuszczamy kciuka z oczu. Przeciągamy za plecy i wracamy ostatni raz. Świetnie. Opuszczamy rękę, prostujemy nogi. Możecie na chwilę zamknąć oczy, może nawet przykryć dłońmi swoje oczy, tak żeby je rozluźnić, zrobić sobie re-, relaks, <laughs> relaks i chciałam powiedzieć, że reset układu nerwowego uciekło, więc resetujemy układ nerwowy, odpoczywamy chwilę. Wow.
I robimy teraz skłon do przodu Paschimottanasana. Możemy zrobić sobie z nogami wyprostowanymi albo ugiętymi. Możemy wykorzystać wałek albo koc, jeżeli mamy pod ręką, wsuwając sobie je pod kolana. Znajdujemy sobie po prostu teraz pozycję, która będzie zamknięta, zaokrąglona, więc to nie musi być najbardziej profesjonalny skłon do przodu, tylko chciałabym, żebyście znaleźli tutaj dużo wygody, więc pozwalamy sobie na taki skłon, który da nam dużo miękkości, może w którym będziemy się poruszać, rozluźniać. Niech plecy się zaokrąglą. Hmm. Opuść głowę, niech będzie ciężka. I chwila na bycie ze sobą, na bycie ze swoim oddechem. Unieś tułów. Przesuwając pośladki bliżej pięt, kładziemy się na macie, znajdując pozycję relaksu. Wyciągamy ręce wzdłuż ciała, pokołysz, wstrząśnij nogi, tak żeby upewnić się, że one są rozluźnione. I możesz zamknąć oczy. Weź wdech. Z wydechem westchnij. Zabierz teraz swoją uważność do okolicy klatki piersiowej. Tak jak na początku praktyki, tak teraz przyjrzyj się temu, jak się czujesz, jak czujesz się w tej okolicy, jaki jest teraz Twój oddech, czy coś się zmieniło, czy pozostało takie samo.
Możesz zostać tutaj tak długo, jak masz na to ochotę. Jeżeli jesteś gotowy, gotowa, zacznij wydłużać swoje oddechy. Wprowadź ruch do ciała, może przenosząc ręce za głowę, przeciągając się. Uff. I powoli znajdź drogę do siadu, przetaczając się bokiem albo przez kołyskę. Usiądź wygodnie. Złóż dłonie przed klatką piersiową, pochyl się nad sobą i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Podziękuj sobie za ten czas, który znalazłaś, znalazłeś dla siebie. I uśmiechnij się do siebie. Otwórz oczy. Dziękuję Ci pięknie za tą praktykę. Daj mi znać, jak się czujesz i widzimy się na kolejnej praktyce już niedługo.